Przechodzimy do podpunktu D. Podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do uchylenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego fragmentu miasta Kościerzyna dotyczącego terenu działki nr 100/5 obręb 6 na terenie miasta Kościerzyna. Projekt uchwały na druku 385 przedstawi pani Sylwia Burczyk, naczelnik Wydziału Gospodarki Nieruchomościami.
Przewodnicząca, Wysoka Rado, projekt uchwały na druku 385 dotyczy przystąpienia do procedury uchylenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego fragmentu miasta dotyczącego terenu działki 100/5. Jest to działka położona przy ulicy Szydlice. Z wnioskiem o uchylenie tegoż planu wystąpił właściciel działki. Obecnie jest to działka 100/7. Plan miejscowy, który obowiązuje dla tego terenu, przeznacza ten teren pod budowę garaży. Wnioskodawca nie jest zainteresowany takim przeznaczeniem nieruchomości. Woli budować tam budynki mieszkalne. Nadmienię również, że plan z 2000 roku, który obowiązuje dla tego terenu, no nie spełnia dzisiejszych przepisów prawa. Zatem tutaj przychyliliśmy się do wniosku i zamierzamy przystąpić do procedury uchylenia planu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o stanowisko Komisję Komunalną. Przedstawi przewodniczący komisji Roman Gołuński.
Pani Przewodnicząca, Szanowna Rado, projekt uchwały na druku nr 385 Komisja Komunalna zaopiniowała jednogłośnie pozytywnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Zamykam dyskusję. Stwierdzam kworum. Przystępujemy do głosowania. Głosujemy poprzez podniesienie ręki za pomocą urządzenia do głosowania. Kto z pań, panów radnych jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu? Za podjęciem uchwały głosowało 15 radnych. Przeciwnych głosów nie było. Wstrzymało się od głosu 3 radnych. Uchwała została podjęta. Przechodzimy do podpunktu E. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż działek gruntu nr 6/47 i część działki nr 6/46 położonych przy ulicy Tadeusza Kościuszki w obrębie geodezyjnym nr 06 miasta Kościerzyna. Projekt uchwały na druku 386 przedstawi pani Sylwia Burczyk, naczelnik Wydziału Gospodarki Nieruchomościami. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, kolejny projekt uchwały na druku 386 dotyczy wyrażenia przez Państwa zgody na sprzedaż działek 6/47 i części działki 6/46. Działki te położone są W rejonie ulicy Kościuszki, ulicy Wrzosowej. Działki te zamierzamy sprzedać w przetargu nieograniczonym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o stanowisko Komisji Budżetową. Przedstawi przewodniczący komisji Dawid Jereczek.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, uchwałę na druku 386 Komisja zaopiniowała jednogłośnie pozytywnie.
Bardzo proszę o stanowisko Komisję Komunalną. Przedstawi przewodniczący Roman Gołuński.
Pani Przewodnicząca, Szanowna Rado, Komisja Komunalna projekt uchwały na druku nr 386 zaopiniowała jednogłośnie pozytywnie.
Otwieram dyskusję. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Stwierdzam kworum pozwalające na podejmowanie prawomocnych decyzji. Głosujemy poprzez podniesienie ręki i za pomocą urządzenia do głosowania. Bardzo proszę, głosujemy. Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu? Przedstawiam wyniki głosowania. Za podjęciem uchwały głosowało 20 radnych. Przeciwnych głosów nie było. Wstrzymało się 0. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Podpunkt F. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż działki gruntu nr 269/33 położonej w rejonie ulic Piechowskiego i Skłodowskiej Curie w obrębie geodezyjnym nr 06 miasta Kościerzyna. Projekt uchwały na druku 387 przedstawi pani Sylwia Burczyk, naczelnik Wydziału Gospodarki Nieruchomościami.
Szanowni Państwo, kolejny projekt uchwały na druku 387 dotyczy również wyrażenia przez Państwa zgody na sprzedaż działki. Jest to działka o powierzchni 659 metrów, jest ona położona w rejonie ulic Piechowskiego i Skłodowskiej i również w tym przypadku zamierzamy wykazać ją do sprzedaży w przetargu nieograniczonym.
Otwieram dyskusję. Stanowisko Komisji Budżetowej Dawid Jereczek.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, Komisja Budżetowa zaopiniowała jednogłośnie pozytywnie przedstawioną uchwałę.
Stanowisko Komisji Komunalnej przedstawi Roman Gołuński.
Pani Przewodnicząca, Szanowna Rado, Komisja Komunalna projekt uchwały na druku nr 387 zaopiniowała jednogłośnie pozytywnie.
Otwieram dyskusję. Zamykam dyskusję. Stwierdzam kworum. Przystępujemy do głosowania. Głosujemy poprzez podniesienie ręki z wykorzystaniem urządzenia do głosowania. Kto z pań, panów radnych jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu?
Za podjęciem uchwały głosowało 20 radnych. Głosów przeciwnych nie było, wstrzymujących również nie było. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do podpunktu G.
Pani Przewodnicząca, bo dzisiaj osób na sali nie było, więc nie wiem, jak 20 osób mogło głosować.
Było 20 radnych.
Ale nie głosowało.
Urządzenie do głosowania podało 20 radnych.
Wcześniej też było.
Podpunkt G. Podjęcie uchwały w sprawie nadania nazwy drodze położonej w obrębie geodezyjnym 02 miasta Kościerzyna. Projekt uchwały na druku nr 388 przedstawi pani Sylwia Burczyk, naczelnik Wydziału Gospodarki Nieruchomościami. Bardzo proszę, punkt G. Podjęcie uchwały w sprawie nadania nazwy drodze położonej w obrębie geodezyjnym 02 miasta Kościerzyna. Projekt uchwały na druku nr 388 przedstawi pani Sylwia Burczyk, naczelnik Wydziału Gospodarki Nieruchomościami. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, kolejny projekt uchwały na druku 388 dotyczy nadania nazwy drodze położonej w obrębie geodezyjnym nr 2 miasta Kościerzyna. Jest to droga zlokalizowana na działce 80/30. O nadanie tej nazwy wystąpił właściciel działki przylegającej do tej drogi. Proponujemy tutaj nazwę ulica Wiosenna jako nawiązanie do nazewnictwa dróg położonych w tym rejonie. Dziękuję bardzo.
Stanowisko Komisji Komunalnej przedstawi przewodniczący Roman Gołyński.
Pani Przewodnicząca, Szanowna Rado, projekt uchwały Komisja Komunalna zaopiniowała jednogłośnie pozytywnie. Dziękuję.
Stanowisko Komisji Edukacji, Kultury i Sportu przedstawi przewodniczący Jarosław Breza.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, omawiany projekt uchwały komisja zaopiniowała jednogłośnie pozytywnie.
Otwieram dyskusję. Zamykam dyskusję. Stwierdzam kworum. Przystępujemy do głosowania. Głosujemy poprzez podniesienie ręki i za pomocą urządzenia do głosowania. Kto z pań, panów radnych jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu?
Za podjęciem uchwały głosowało 18 radnych, głosów przeciwnych nie było, głosów wstrzymujących również nie było. Uchwała została podjęta. Przechodzimy do podpunktu H. Podjęcie uchwały w sprawie obciążenia służebnością gruntową działki oznaczonej numerem geodezyjnym 38/36 położonej w obrębie geodezyjnym 04 miasta Kościerzyna w rejonie ulicy Kartuskiej. Projekt uchwały na druku 389 przedstawi pani Sylwia Burczyk, naczelnik Wydziału Gospodarki Nieruchomościami.
Szanowni Państwo, projekt uchwały na druku 389 dotyczy wyrażenia przez Państwa zgody na obciążenie służebnością gruntową działki 38/36, stanowiącej dojazd do działki 38/20, której nabyciem jest zainteresowana Energa. Na działce tej zlokalizowana jest trafostacja. W związku z faktem, że żadna nieruchomość nie może być, znaczy musi mieć dostęp do drogi publicznej, stąd tutaj proponujemy obciążenie tą służebnością gruntową polegającą na prawie przejazdu i przechodu przez właśnie działkę 38 na 36. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Stanowisko Komisji Budżetowej przedstawi przewodniczący komisji Dawid Jereczek.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, Komisja Budżetowa jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała uchwałę na druku 389.
Stanowisko Komisji Komunalnej przedstawi przewodniczący komisji Roman Gołuński.
Pani Przewodnicząca, Szanowna Rado, Komisja Komunalna projekt uchwały zaopiniowała jednogłośnie pozytywnie.
Otwieram dyskusję. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Głosujemy poprzez podniesienie ręki i z wykorzystaniem urządzenia do głosowania. Kto z pań, panów radnych jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu? Za podjęciem uchwały głosowało 19 radnych. Głosów przeciwnych nie było, wstrzymujących również nie było. Uchwała została podjęta. Przechodzimy do podpunktu I. Podjęcie uchwały w sprawie obciążenia służebnością gruntową części działki oznaczonej numerem geodezyjnym 6/46 położonej w obrębie geodezyjnym 06 miasta Kościerzyna przy ulicy Tadeusza Kościuszki. Projekt uchwały na druku 390 przedstawi pani Sylwia Burczyk, naczelnik Wydziału Gospodarki Nieruchomościami.
Szanowni Państwo, projekt uchwały na druku 390 dotyczy również wyrażenia zgody na obciążenie służebnością gruntową, tym razem części działki 6/46. Jest to działka położona W obrębie geodezyjnym 6 przy ulicy Kościuszki. Z wnioskiem o ustanowienie służebności przejazdu i przechodu przez działkę 6/46 wystąpił właściciel sąsiedniej działki, to jest działki 6/44, 6/43, motywując to faktem, iż pierwotnie w momencie nabycia tej działki miał połączenie z ulicą Kościuszki poprzez planowaną ulicę Kalinową. W chwili obecnej po zmianie planu działka 6/47 nie jest już przeznaczona pod drogę publiczną, nie będzie tego połączenia z ulicą Kościuszki, zatem wystąpił tutaj z wnioskiem o wyrażenie zgody, o ustanowienie służebności, aby móc połączyć te działki przejazdem, tak, przez działkę 46 z ulicą Kościuszki, będącej jeszcze drogą krajową. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o stanowisko Komisję Budżetową. Przedstawi przewodniczący komisji Dawid Jereczek.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, Komisja Budżetowa pozytywnie zaopiniowała uchwałę na druku 390.
Dziękuję. Stanowisko Komisji Komunalnej przedstawi przewodniczący Roman Gołuński.
Pani Przewodnicząca, Szanowna Rado, Komisja Komunalna projekt uchwały na druku nr 390 zaopiniowała jednogłośnie pozytywnie.
Otwieram dyskusję. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Głosujemy poprzez podniesienie ręki z wykorzystaniem urządzenia do głosowania. Kto z pań, panów radnych jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu? Za podjęciem uchwały głosowało 17 radnych. Głosów przeciwnych nie było. Wstrzymało się od głosu dwoje radnych. Uchwała została podjęta.